Witajcie. Dziś podsumujemy sobie testy elektrycznego Irizara. Zapraszam do oglądania. Autobus Irizar testowany był od połowy września do końca października, a dokładniej do 30. Przynależał do zajezdni Kleszczowa i jak wspomniałem, był zasilany prądem. Można było go spotkać na różnych liniach, jednak najczęściej na 178 i 129. Pojazd sprawował się dobrze, nie wiadomo mi o żadnym defekcie czy jakichkolwiek większych problemach. To na tyle. Dzięki za uwagę.